Dzień dobry, witam wszystkich psotników, youtuberów w piękny niedzielny dzionek. Kochani, dzisiaj tak dosyć szybko tylko chciałbym Wam przypomnieć o moich sprawdzonych starych sprzętach. Dzisiaj testuję kolumnę ponownie, kolumnę Zimne Palce dla klienta. Nagrałem jemu tam prywatnie kilka filmików. Rektyfikuję już gdzieś no, godzinę 15 minut. Słuchajcie, i postanowiłem się z Wami również podzielić na te przeprosiny tych zimnych palców, bo zapomniałem o nich trochę. Nie pracowałem już dobre, słuchajcie, pół roku. Jak się zacząłem bawić tamtym basiciem. Następnie tym hybrydowym abratkiem. No i te zimne palce tak poszły trochę na bok. No to wykorzystam sytuację, mówię, i przywitam się z Wami, tym bardziej, że mieliśmy krótką przerwę, a w zasadzie dosyć długą, chyba z miesiąc czasu już dobre minęło, jak żeśmy się nie widzieli, nie słyszeli. A zdopingował mnie między innymi nasz stary znajomy wspólny pan Bimberek, którego pozdrawiam serdecznie na łączach. Tam zrobiłem też wpisik pod jego filmem. Dobrze, że się chłopina odezwał, bo już się naprawdę martwiłem o niego. Myślałem, że się pogniewał na nas wszystkich, no ale dał znać, że żyje i to jest najważniejsze. Słychać po głosie, że jest w dobrej formie. Kochani, słuchajcie, mówcie sobie o tych zimnych palcach, co chcecie, narzekajcie, co u niektórych niby popadły w niełaskę, twierdzą, że jest to sprzęt z czasów PRL-u. Mam to serdecznie w tyłku. Złośników, wy sobie myślcie o tym, co chcecie. Czy zimne palce są tak doskonałe jak te kolumny z tymi, wiecie, głowicami Nixona? Pewnie nie. Ale gdybyśmy chcieli iść w złym kierunku, to musielibyśmy również odradzać wszystkim tym, którzy działają na potstilach, że powinni o nim zapomnieć, bo destylat jest może nie taki. Jak się prowadzi poprawnie, słuchajcie, proces, wszystko jest elegancko. Pokażę Wam, jak już mówiłem, no w tej chwili jest dobra godzina i 15 minut, jak rektyfikuję. Popatrzcie sobie na wyniki. 98% po godzinie i 15 minutach pracy. Czy się to komuś podoba, czy nie. I mam w tyłku głęboko, co kto o tym sądzi. Mówiąc, że jest to sprzęt z epoki PRL-u i tak dalej. To wiecie, to trzeba być złośnikiem i niekiedy wręcz chamem, żeby w ten sposób się określać. Cieszcie się ze swoich abratków, ze swoich Nixonów i tak dalej. Sprzęt robi swoje i tyle. Temperatura zaczynałem na górze, to jest ten termometr oszczędnościowy.
Słuchajcie, wynosiła 77,6. W tej chwili jest 77,7. 1/10 nam wzrosła. Słuchajcie, nie zgubiłem nic praktycznie voltów, bo zaczynałem na 98 i w tej chwili tak to wygląda. Temperaturę na kegu mamy 85 stopni. No ona będzie inna, bo jest termometr umieszczony w kapilarze, a jak wiecie, ja na swoim kegu działam termometrem szpilkowym długim, gdzie pomiaru dokonuję z cieczy, a nie z oparów, ale to nie w tym rzecz. Wykonałem dla człowieka łączoną kolumnę, łączoną triklampem. Słuchajcie, tradycyjnie 6 zimnych paluchów. Jest to rura FI 42, wysoka na 1,40 m. 80 cm długości ma chłodnica. Jak widzicie, oczywiście niezastąpiony sterownik. Dba o bezpieczeństwo. Tu go zresztą widać. I tyle. Tak więc sobie odpuśćcie te złośliwe wasze komentarze, bo już po prostu żygać się od nich chce. Róbcie na swoim sprzęcie jak uważacie, jak chcecie. Ludzie pracowali na zimnych palcach, pracują i pracować będą. I tyle. No i tak to, kochani, wygląda. Przede mną jeszcze jakieś, myślę, 2 godzinki bimbrowania. Mam nadzieję, że parametry mi się uda utrzymać w dalszym ciągu, bo idzie to naprawdę bardzo dobrze. Tak więc jak na ten czas letni udaje mi się uzyskiwać chłodną wodę na wyjściu i to jest najważniejsze. A co kto sobie myśli, to niech sobie myśli. Takie jego prawo. Jak świat długi i szeroki, są tacy, którzy będą jeździć Bentleyami, Mercedesami, a są tacy, którzy będą jeździć innymi autami i też dojadą do celu. I tak samo to jest, kochani, jeżeli chodzi o sprzęt służący do destylacji, rektyfikacji i tak dalej, i tak dalej. To tyle. Chciałem przypomnieć, że zimne palce tak czy owak w dalszym ciągu działają, robią swoje, bez względu na to, czy się to komuś podoba, czy nie. A ja Was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Tych, którzy się urlopują, cieszcie się ze słońca. Czas jest dobry. Tak więc wszystkiego dobrego jeszcze na tę niedzielę. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Myślę, że za jakiś czas spotkamy się. Nie wiem jeszcze, co mógłbym Wam zaproponować, ale jak Bozia da, to coś wymyślę. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło. Cześć.